Kur... Matka dzwoni, no niech ona nie dzwoni do mnie teraz. Ten numer, na, na, na ten numer dzwoni matka. Czekaj. Bo ona, ona chyba tutaj jest w tym centrum handlowym. No co chciałaś? Ha. A, ale, ale, ale gdzie jesteś? Ty jesteś w domu czy gdzie? No ja, ja jestem właśnie teraz w plazie, patrzę na te perfumy Paco Rabanne'a. A jak, a jaki, a jaki, a jaki byś chciała, a jaki byś chciała, żebym ci kupił i ten Karolinie na święta? Ale jaki Chanel, Chanel czy jaki to ma być? No dobra, to jakiś kupię zestaw. Matka i Natka zaprasza cię do wspólnego prowadzenia live. Chuj wie kto to jest.
Ej, nie mów tak brzydko.
A to pomyłka jakaś.
Możemy zrobić bitwę.
Mega Big Win, automaty, Giorgio Five.
Siad, ku... kiedy się w końcu nauczysz. No, w końcu grzeczny kotek. Siad, ku... kiedy się w końcu nauczysz.
There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned. It's in a There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned. It's in a There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned. It's in a There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned.
To ja nie cofam tego.
It's in a
<laughs> To nie ja nie robię, zobacz.
There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned. It's in a There's a burger in there's a burger in Vegas called Stay Tuned. It's in a There's a burger.
Pada, pada w chuj. Sobota. Ja idę na zakupy, jakiś rosołek się dzisiaj gotuje. No i Finlandię jakąś trzeba kupić, nie? Jutro na streama jakąś Finlandię. Pozdrawiam, Giorgio Automatowicz, Mega Big Win, Jackpot.
Mammon rolling down that ramp like he's about to write somebody a ticket.
He brought the baton, Graves. This might get ugly.
Wujek Kujek isn't backing up an inch. Mammon full speed. Hold on, listen.
Thunderous slap.
To tak jakby być przy oglądaniu kurwa tego yy, malowania Monalizy. A wiecie, kiedy ja się tak czułem? O ja pierdzielę, też to samo uczucie normalnie jak ja bym oglądał yy, malowanie tej Monalizy. Gdzie to jest? Mm, gdzie to jest? Gdzie to jest? To to... To tak jakbyście byli przy, przy tym, przy malowaniu Monalizy. Ten film tutaj kurwa, ten o.
Nie, nie, nie klikaj jeszcze, nie otwieraj. Nie otwieraj tego, więcej informacji.
O, no i to po lewo.
No i co to jest? Co to jest?
No i teraz się instalować to będzie.
Jakoś się nie instaluje.
Pół miliona.
Jakoś się nic nie uruchomiło.
Sześć lat temu.
O, jakiś folder wyskoczył. Błąd.
O, to tam jest chyba.
dwa tysiące dziewiętnasty, czternasty lipiec.
Błąd jakiś, zobacz, folder wyskoczył.
Ja wtedy tak właśnie wyglądałem, tego.
Nie wiem, o co chodzi.
Spokójcie się, wyłącz to! Wyłącz to!
Witam. Darek, powiedz mi, co napisałeś do osoby, od której chciałeś kupić kosiarkę na O L X-ie?
Że ją chyba z tą ceną, nie? <laughs> No co, no za drogie było, nie?
A co by było, gdyby okazało się, że to twoja matka?
No co by było?
No właśnie, co by było?
No co by było?
No właśnie, co by było?
No co by było?
No właśnie, co by było?
Co byś zrobił?
Pojebało.
Darek, jesteś chamem.
To ja ciebie na barana nosiłam.
Witam.
Darek.
Ile masz centymetrów, czarny kocie?
Czterdzieści.
<laughs> Nie zrozumiałeś. Nie mówię o rozmiarze twojego buta.
Ja też nie.
Deep, deep, deep breath, okay? Well, that's a lawsuit.
No dobra, pały nam nie pomogły, co teraz?
O, to oglądałem, kur... Jak do przedszkola chodziłem.
No dobra, pały nam nie pomogły, co teraz?
No, jak to co, idziemy do kasyna?
Zajebisty pomysł!
A tam nie było tak.
Pójdziemy do starego parówy.
<laughs> Nie było tak.
Poznaj Lebrona, największy babiarz i hazardzista na świecie.
<laughs> To nie, to nie było tak.
Ogółem jest to ojciec parówy, ale rzadko kiedy się do niego przyznaje. Jego rekordem było obstawienie jego żony, parówy i domu. Ale chyba nie na zielone, co?
Oczywiście, że zielone.
Podobno pan wie coś o szonach.
Ta, już jednego widzę, jej p*** na kilometr.
Tak nie było. Tak nie było w tej bajce. Smażony lód.
Okay? You're fucking dirty. You stupid son of a bitch, I hate and you are a
Ten gracz przechodzi dwie gry w tym samym czasie i to na jednym kontrolerze. Jeśli ktoś z was grał w Hollow Knighta, to dobrze wie, że jest to dość trudna gra, gdzie w walce liczy się szybkość i precyzja. No to teraz wyobraźcie sobie przechodzenie Hollow Knighta i Silksonga dokładnie w tym samym czasie na jednym kontrolerze, a obie postacie poruszają się identycznie. YouTuber Hand of Shadow podjął się wyzwania bicia bossów w tych dwóch grach naraz i jak sam stwierdza, jest to niesamowicie trudne. Chyba jednak największe wrażenie robi jednoczesna walka z ostatnimi bossami obu gier. Film ten został nazwany po prostu ból, a autor stwierdza, że jeszcze sporo czasu upłynie, zanim uda mu się ich pokonać. Pozostało zatem czekać na trzecią część Hollow Knighta.
Przepraszam, mogę być winna grosz.
Co? W żadnym wypadku! Chyba pani oszalała. Grosz to pieniądz. Proszę mi tu nic nie być winną. Rozumiemy się? Proszę bardzo, całość. Niech pani następnym razem nie...
Przepraszam, mogę być winna grosz.
Co? W żadnym wypadku!
Czas na rozpierdol, to nie czas na melanż. Straciłem życie, czas by nowe zacząć teraz.
Three, two, one, Nobel, Maria, Nobel, Trump, Nobel, Trump, Nobel, Maria, Omar out. Nobel, Trump, Nobel, Maria, Nobel, Maria, Nobel, Nobel, Little Biggie out. Maria, Nobel, Trump, Nobel, Ali out. Trump, Nobel, Trump, Nobel, Maria, Nobel, Trump.
Cool boy out. Nobel. Trump. Nobel. Nobel. Trump. Hasnain out. Nobel. Maria. Nobel. Trump. Maria. Nobel. Trump. Nobel. Maria. Trump. Nobel. Asad out. Trump. Maria.
D- Oszukał.
Mister Greedy out. Muzammil winner.
Greedy przegrał. Jack Black jako Steve w Minecraft film śpiewa wiralową piosenkę i piecze w rozżarzonej lawie ciasto, steka, kurczaka, <laughs> omlet.
Here comes Micro Sipek.
Look at him rolling to the ring with that Ukrainian flag on his chest. He's fired up.
Claudio's waiting dead. Here comes Mike.
Takie same, aczkolwiek ja, ja pijąc tą kolę bez cukru.
Dawaj.
A ja do niego wujek kujek.
Nowy bohater w League of Legends.
O!
Mamon. Stróż prawa na własnych zasadach. Jego pasywka? Frajer. Oznacza sojusznika, wtedy włącza koguty i jedzie po niego. Pyk, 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 wjedź w kumpla i ustaw go.
Jasper nagrany w nocy, jak chodzi. Na Jaspera nagrali. Pabianice. W nocy, kur... Pabianice trzeciej.
Plecy, plecy! Czy ty umiesz grać? Rzuć tego grana! Nie no, dramat. Jeszcze raz zginiesz, to cię wyrzucę z lobby. Aha, śmieszne? Ban. Następny też. Leci. Plecy, plecy! Czy ty umiesz grać? Rzuć tego grana! Nie no, dramat. Jeszcze raz zginiesz, to cię wyrzucę z lobby. Aha, śmieszne? Ban. Następny też. Leci. Plecy!
O! I tak jest generalnie. Właśnie na tej Antarktydzie tak o, jest ziemia, tutaj jest ziemia, wokół jest taka ściana z lodu, a właśnie tak jest za tym lodem, tak o.
Zestaw Konfidenta. Nowość dla dzieciaków, które lubią wiedzieć wszystko.
Nagram każdą rozmowę.
Walkie-talkie z nagrywaniem, tajny notes, odlotowe okulary obserwatora i mnóstwo gadżetów. A do tego makowiec gratis, bo każdy...
Tu jest Kamil z Płocka, trzydzieści osiem lat.
No oceniam, że wygląda na miłego.
To jest Michał, on mieszka w Krzywiniu pod Poznaniem, też trzydzieści osiem lat akurat. Jest, no, dzisiaj ma walkę na przykład na Prime M M A, ksywa Bagieta.
No ja przyznam, że wystraszyłabym się tego pana, jakbym na ulicy się mijała z nim wieczorem.
Dobra, bagiet, Takiego w garniturku?
No.
Dobra. Tu, tutaj jest Aleksander, lat trzydzieści, y, mieszka w Pile. Olek to w ogóle nie jest patusem, on to jest miły, kochany, bardzo lubi zwierzęta.
<laughs> Jakie zdjęcie Jaspera!
No jak tutaj myślisz?
No wygląda na miłego, tak. No, oceniam miły na dziesięć. Miałam po wyglądzie oceniać.
Mój prawie przyjaciel, Paweł. Jadę z nim do Chin w poniedziałek.
Co za skip?
No Paweł wygląda na...
Skipnęli.
Nie ma kobiety.
A Jasper?
Myślisz, że powinien mieć?
Kurde, myślę, że powinien mieć jakąś kobietę, no porządną. Tak zasługuje na porządną kobietkę, o.
Tutaj jest Marcin Ksajo.
A jakby z wyglądu, mm, nie mój typ.
Z wyglądu od jeden do dziesięć. Nie twój.
Nie wiem, ale taką szóstkę bym dała.
O, tutaj Artur Rybson LOL jest na czacie.
Cześć.
No, gdzie tutaj jego jakieś dobre zdjęcie? Tu po lewo.
No, wysoko, wysoko w zestawieniu, myślę.
Nie twój typ.
A to nie słychać przez filtr, ładnie brzmi, tylko niestety sprzedali mi uszkodzone. Zamiast być, być ładny, pełny dźwięk, to...
Niewygodnie mi się siedzi, kurwa, zaraz wyłączam streama. Bez kitu.
Tata, słychać cię, idioto! Na live'ie!
Biedronka ma piekarnię, chłopie. No. Nie, nie zaczynaj tematu, proszę cię.
Przyjeżdżaj teraz, kur... I cię zaprowadzam
Ale to, że... To, że oni mają...
To dwa razy poprosimy też.
Chodź, poje...
Co? Jak on robi jeszcze raz?
Mam piąty telefon w ciągu pięciu minut!
Nie drzyj się!
Niewygodnie mi się siedzi.
Co jest? Proszę państwa!
Co jest? Serio się tak tukli?
Biją. On naprawdę, to jest oktagon, to nie jest piłka nożna. Polski numer dziewięć nie odpuszcza. To wygląda jak finał K S W, a nie mecz.
Mamy to, proszę państwa! Polska mistrzem świata!
Ja, brawo.
Moment.
Adam ruszył, dobrze, bardzo dobrze, leci, leci daleko, daleko, daleko! Zaraz, zaraz, co on robi? O mój Boże, on, on nie ląduje, on leci dalej.
Co jest?
Co jest?
Hey, hey!
Move, comrade. Calories await.
Security breach! He's heading down corridor three!
Pentagon, meat potato.
Sir, drop the bag!
Not a chance.
Hog Rider! I hate neck hurts! Hog Rider! Hog Rider! Hog Rider! I hate neck hurts!
Up top of the ladder. This was the moment.
Hands together.
Tupac driving the Pope back to the ropes. Rebound. Here he comes.
He's got him cinched up.
Suplex. Good night. Oh. The Holy Father just got launched halfway across the ring.
I can't believe Tupac tossed him.
He's up on the ladder. This is something divine in the making.
What is he thinking? He's sixty plus. Hands together. Here comes the
O ja.
Alter! My gold Lambo I got from a case, scheiße!
Його розвертаємо.
Є.
Кузов.
Ви що робите, негідники?
On Pixel się rozjebał.
Я Сталін!
Мужики, мобілізуємо його, він ухилянт.
Я нікуди не поїду, відпустіть мене негайно!
Нога всередину, давай.
Це беззаконня! Я верхов...
Його розвертаємо.
Way! No way! The Pope's got him hooked!
Are you kidding me?
Suplex from the Holy Father!
Ah, oh, listen to this place!
The arena is losing its mind!
Vertical suplex!
Textbook! The Pope just... Way! No!
Hey everybody, it's Michael here, and I am so happy today. I got somebody really special to introduce to you. Check it out. This is my new friend.
Hi, I'm Walter. Pleasure to meet all of you. Michael's been showing me around, and uh, it's been a good day.
Hey everybody, it's Michael here, and I...
Mmm, so good.
Έλα, έλα, μη φας όλη την κρέμα, παιδάκι μου, είναι για το παστίτσιο.
I just couldn't help it, it's fire.
Θα μας μείνει ξερό, άσε την κουτάλα κάτω.
Sorry, yeah, yeah, last bite, promise.
Άντε, άσε.
Mmm, so good.
Biedronka ma piekarnię, chłopie. Nie, nie zaczynaj tematu, proszę cię.
Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. The subscriber is not available now. Please
She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. She keeps on texting me.
O ja pier...
Что за... Блин, охуеть, сука, блядь!
O wieje, kurwa. Gdzie to było? Tak wiało.
I speak the Polish, listen. Mamon, jesteś luzy.
Oh.
dwa tysiące dwudziesty drugi.
Co on powiedział? Bo ja nie słyszałem.
You're losing. Lu.
Yeah, yeah, he's losing the head.
Okej.
Oh!
A, a ty jesteś kondon, Kejsza.
Kondom, Oliwia.
Pęknięty. Pęknięty kondom.
Mamon jesteś confident.
O ty kurwa pierdolona. Siadasz na butynek.
Oh, that's bad words! I am
Hej chłopaki, myślę, że mały człowiek powiedział, że chce dać Fredbearowi duży buziak? Na trzy, jeden, dwa... Ty... Czy to był ugryzienie z osiemdziesiąt siedem? Hej!
To, to ugryzienie było wtedy, jak się Mamon narodził. <laughs> Ktoś napisał Esteban, kurwa. <laughs> W Estebanie jesteśmy. <laughs> Wygląda jak te minionki od Freeza. <laughs> Ja <laughs> Jaki komentarz. <laughs> Co jest, kurwa? Ujczka tańczy na księżycu.
No, I don't wanna die!
Na meteorze.
O, Baiter został.
Tak, Baiter, to dwa H P.
Oj.
Dobra, ja już z tobą nie gram i cię mutuję. Ja już gram.
Daj H M jedną, jednego kalaszka.
Jak chcecie grać później yy, dalej, to nie wiem, albo idźcie z H M, albo ze mną, to, to wy decydujecie.
Daj H M kałacha, daj H M kałacha.
Ale tempo w torze trzecim. Izraelici są jak maszyna, palce płoną, zobaczcie to. Jeszcze tylko kilka banknotów jest! Koniec! dwadzieścia pięć sekund i koniec! Niewiarygodne! Ale tempo w torze trzecim. Izraelici są jak maszyna, palce płoną, zobaczcie to. Jeszcze tylko kilka banknotów jest! Koniec! dwadzieścia pięć sekund i koniec! Niewiarygodne!
Dawaj, mamon. Gościu, gdzie ty te nogi? Z pół obrotu? No, o, obyś. O, gościu, gdzie ty celujesz? Pyk, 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 pyk. No i co? Nara.
O ja p***, jakie pająki małe. Ty, ty, ale to po... bo jakby w Minecrafcie serio takie pająki były małe. Takie prawdziwe. O Jezus, nie.
Kamiś, zrób coś ze swoim życiem.
Mamo.
Film będzie.
Tak, Kamilu, sprzedaj mi swoich kolegów.
Film będzie w kinach. Kurwa.
Tylko w kinach.
Ale jaja.
Kamiś, zrób coś ze swoim życiem.
Mamo.
Kiedy to wychodzi?
Chujek?
Tak, Kamilu, sprzedaj mi swoich kolegów.
Kamiś, tylko w kinach.
Czy ja grałem w filmie Furioza? Yy, w, dru- w, drugi, w drugiej części. W drugiej części możliwe, że zagram jako yy, statyw, nie? Sta, sta, statyści. Bo będzie takie wejście na osiedle, Furioza ten, gangsterka i możliwe, że yy, mo, moż, możliwe, że będę w drugiej części Furiozy. No nie, no mówię, mówię, mówię naprawdę, mówię poważnie.